Tu RadyjkoDOROTA.
Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Dziś zapraszam Cię w podróż, w której medycyna spotyka się z psychologią, a fakty z archetypami. To historia Anny, ale w tle tej historii pulsuje coś więcej. Echo rodu, echo kobiet, które nie mogły dawać światu swoich dzieci. Anna od zawsze nosiła w sobie ciężar, którego nie rozumiała. W jej rodzinie nie mówiło się o stracie. Kobiety, matka i babka, przechodziły przez swoje ciąże w milczeniu. Niektóre dzieci się nie urodziły, inne zostały zatrzymane na zawsze. Był w tym wstyd, była tajemnica. Nie wolno było o tym mówić, nie wolno było nawet płakać, bo świat nie mógł się dowiedzieć. Anna czuła w ciele, że niesie coś, czego nie potrafi nazwać. Jej serce zamykało się, gdy widziała matki z dziećmi. Jej brzuch bolał, kiedy myślała o własnej płodności. Jej dusza zamierała, jakby jakaś część życia została w niej zablokowana. Wiesz, czym jest kamienne dziecko w medycynie? Bo to, co przeżywała Anna, ma swój niezwykły obraz także w świecie medycyny i nosi nazwę lithopedion, czyli kamienne dziecko. To jest taki rzadki fenomen, gdy ciąża brzuszna pozamaciczna obumiera. Płód nie może się rozwinąć, ale też nie może się urodzić, a jednocześnie jest zbyt duży, by ciało mogło go wchłonąć. Wtedy organizm broni się w jedyny możliwy sposób. Otacza płód warstwą wapnia. Tworzy z niego twardą, kamienną strukturę po to, by chronić matkę przed infekcją. Jest to niezwykle rzadkie zjawisko. Znanych jest mniej niż 330 przypadków na całym świecie, bo zdarza się to w około 0,005% wszystkich ciąż. A jednak są na świecie kobiety, które nosiły swoje kamienne dziecko przez dziesięciolecia, 30, 40, a nawet 50 lat, zanim przy okazji robienia USG jamy brzusznej lekarze je odkryli. Wyobraź sobie, że przez pół wieku w ciele żyje zamrożona historia, której świat nigdy nie poznał. Niedawno zdjęcie rentgenowskie jednego z takich przypadków obiegło internet i stało się wiralem. Widać w nim bardzo dobrze zmineralizowany szkielet płodu, jakby ciało zatrzymało czas i zamieniło pamięć o dziecku w kamień. To zjawisko ma też swój archetypowy wymiar. Kiedy patrzę na lithopedion, widzę nie tylko fenomen biologiczny, widzę też metaforę, bo w psychice działa to bardzo podobnie. Kiedy ból jest zbyt duży, kiedy straty nie można opłakać, kiedy nie ma przestrzeni, by wyrazić żal, ciało i dusza robią to samo, co organizm Anny. Zamrażają pamięć, obudowują ją skorupą, żeby nie bolała.
Ale to, co zamrożone, nadal jest obecne, nadal egzystuje w cieniu. A nasze ciało na poziomie komórkowym pamięta, bo mózg zapisuje wszystko, co zostało stłumione lub wyparte. O tym mechanizmie opowiadam w odcinku o totalnej biologii, który linkuję w prawym górnym rogu ekranu. Posłuchaj, bo to może Ci wiele wyjaśnić. Podobnie jak Annie, która w pracy ustawieniowej odkryła, że w jej rodzie te kamienne dzieci istniały nie tylko w ciele, ale i w pamięci. Pojawiły się tam przemilczane aborcje, niewidzialne dzieci i zamrożone emocje. W ustawieniu Anna odwróciła się w stronę tych, których nigdy nie było wolno zobaczyć i powiedziała: widzę was, macie tu swoje miejsce. I w tym momencie coś w niej pękło, jakby kamień, który nosiła w sercu, zaczął się kruszyć. Łzy płynęły, zmywały wstyd i ciążące kamieniem milczenie, które kobiety w jej rodzie nosiły od pokoleń. Tak właśnie pokazują się dynamiki systemowe. W rodach, gdzie są nieopłakane straty dzieci, o których nikt nie mówił, powstaje cisza i ciężar. Kolejne pokolenia niosą te tajemnice i w ciele, i w duszy. Tak długo, dopóki to nie zostanie zobaczone i uznane, żywi niosą w sobie martwe jak kamienie wspomnienia o dzieciach, które nie mogły ani odejść, ani się narodzić. Dopiero gdy ktoś z kolejnych pokoleń spojrzy tam i powie: widzę was. System zaczyna oddychać, a życie może płynąć dalej z lekkością. I warto się nad tym pochylić, bo to, co nieopłakane, zamienia się w kamień. Ale gdy wreszcie zostanie zauważone i nazwane, odzyskuje swoje miejsce, a wtedy żywi mogą naprawdę żyć. Jeśli ta historia poruszyła w tobie jakieś struny, jeśli niesiesz w sobie jakąś pamięć z rodowych historii, które czekają na uznanie, to podziel się tym odcinkiem. Zasubskrybuj RadyjkoDOROTA, polub i udostępnij, by ta opowieść mogła dotrzeć do tych, którzy jej potrzebują. A teraz, jak zawsze, ustaw się na dobre frekwencje. I do usłyszenia. Tylko w Radyjku Dorota.